Siemanko, ja jestem Kaktus i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z Clash of Clans. Tutaj sobie zbiorę golda, eliksir. Jakby ktoś był ciekawy, to tutaj mam eliksir. Dobra. I oczywiście gold, czekaj. Ej, ulepszyło mi się laboratorium? Chyba tak. O, ulepszyło, ulepszyło. Nice. Ile to kosztuje? Co? Ej, czekaj, ja to sobie muszę zasłonić. 150 tysięcy upgrade baluna? XD? Dobra. To mnie trochę zaskoczyło, czekaj. Jaką miałem armię? Aha, no to super, tylko lightning. A właśnie, jakby ktoś był ciekawy, to tutaj jest taki quick train. Tutaj widzicie? I tutaj sobie robicie takie, wiecie, co nie? Na przykład tutaj macie edit i tutaj możecie sobie tworzyć. Ja mam już to stworzone. I tutaj macie takie fajne train, czyli wytrenuj. Naciskam sobie na to. No i wiecie, coś teraz się dzieje? Automatycznie mi się moja armia trenuje. No to co, poczekam sobie, aż się wytrenuje, może sprawdzę sobie sklep. Może mnie na coś stać. Okej, dobra. No, na nic mnie nie stać, bo wszystko mam wykupione. A właśnie, jakby ktoś był ciekaw, no to ogólnie z Clash of Clans będzie cała seria, cała playlista. Czekaj, co to? A, dobra, to. A ja wracam za 2 sekundy. Dobra, jestem, jestem. I co my tutaj mamy? Kiedy to się skończyło? O, ludkar. Prezent, ty. O nie, nie mam eliksiru. Dobra, tam zapłacę sobie 15 gemów. A właśnie, wiecie, jakie są plusy tego prezenciku? Są bardzo ogromne, ponieważ dostaję chyba 700 tysięcy eliksiru, co nie? A to jest bardzo dużo. 700 tysięcy, coś tam, coś tam. Właśnie, o i patrzcie, ile będę miał eliksiru zaraz. Jeszcze chwila, 5 sekund. I patrzcie, ile eliksiru będzie. A, 77 tysięcy. Myślałem, że 700 tysięcy. Kurczę, szkoda. No dobra, co mogę sobie podnieść? Nie, no nie podnoszę goblinów, bo to... Więc słuchajcie, nie ma sensu pod upgrade'owanie goblinów. Te gobliny, no, nic nie robią. Właśnie tutaj mamy taką bazę przechodnią, można to tak nazwać chyba. O, kamień, wykopmy sobie, może gemik będzie.
O, było gem. No to nice. Okej, find now. I lecimy! Okej. Na kanona i double kanona by się najpierw opłacało lecieć. Dobra, lecimy na Archer Tower fullem. Fullem. Szkoda, że barbarianki nie są takie inteligentne jak gianty, że najpierw niszczą to, co atakuje kogoś. Co wy robicie? Barbariany? Ej, dobra, ja uważam, że barbariany powinny jakieś buffa dostać, bo teraz to one są bez sensu. W sumie jeszcze mogę to wygrać. Jak gościu pokona mnie ode mnie, to mogę to jeszcze wygrać. Wygrałem! Ile? Wygrałem, nice. 0%? To co ten koleś robił? I co ten koleś robił? No! <laughs> No to fajnie. No to fajny gość. No super, nie no fajnie. Człowieku! Tak się nie gra. Co? Ej, co za gość? Nie no, mistrzostwo, mistrzostwo. Wiecie co, w sumie co sobie zaczekamy, aż armia się wytrenuje. Ile tam jeszcze? Co? 16 minut? Dobra, czekaj, jaką ja mam teraz armię? Zaczekam, aż się wytrenuje ten jeden giant i lecę z wojną. I po wojnie będzie chyba koniec odcineczka. Lecimy. I po wojnie koniec odcinka, ale cieszmy się wojną. Co? Dobra. Nasz inny. Dobra. To bym w sumie poleciał. Tu dwa gianty, tu dwa gianty. O, pyk, tutaj archerek sporo. A tu wszystkie barbarianki. Co nie? I jak każdy się przebije, to jeszcze lightninga wywalę. Czym to? A, mortar. Widzowie, to chyba będzie przegrana. Rzuciłem właśnie tego lightninga. O nie! Lightning nie zniszczył mortara. Najgorzej. Ludzie, najgorzej. Kurczę, no widzowie, to chyba będzie przegrana, bo ten jeden giant, no czarno to widzę.
Oj, czarno to widzę. Kurczę. No i widzicie. Kurczę, no przegrałem. No to co, no, koniec odcinka. Ja się z wami żegnam. Zostawcie lajka, suba, dzwoneczek, was to nic nie kosztuje, mi bardzo pomaga. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!